Proszę Państwa, wznawiam posiedzenie. <clears throat> Na sekretarzy powołuję panów posłów Michała Jarosa i Piotra Walkowskiego. Protokół i listę mówców będzie prowadził pan poseł Michał Jaros. Wysoka Izbo, chciałbym w imieniu nas wszystkich powitać przewodniczącego Parlamentu Europejskiego, byłego premiera Jerzego Buzka. Witam bardzo serdecznie. Witam w imieniu wszystkich, bo pewnie i duma polska jest z faktu, że nasz rodak został przewodniczącym Parlamentu Europejskiego, jest rzeczą absolutnie wspólną. Proszę Państwa, w czasie spotkania pana przewodniczącego z Konwentem Seniorów Polskiego Sejmu wręczyliśmy panu przewodniczącemu jeden egzemplarz Konstytucji dla Europy, naszego rodaka Jastrzębowskiego, też naukowca, też działacza niepodległościowego, bo powstańca z czasów powstania listopadowego, z czasów bitwy pod Olszynką Grochowską z roku 1831. Wręczyliśmy nie tylko z nadzieją, że ten egzemplarz jako dowód polskiego teoretycznego wkładu w integrację europejską znajdzie się w Muzeum Integracji Europejskiej w Brukseli, ale również z nadzieją, że będzie zawsze przypominał polskie marzenia o uczestnictwie w integracji, polskie marzenia o uczestnictwie w wymiarze praktycznym. Wojciech Bogumił Jastrzębowski przewidział w swojej konstytucji także i Parlament Europejski, bo pisał w ten sposób w artykule 3. Prawa narodowe stanowi naród przez swoich pełnomocników, czyli Sejm, prawa zaś europejskie stanowi Europa przez swój kongres złożony z pełnomocników wybranych przez wszystkie narody. Wypisz, wymaluj, kongres to jest dokładnie, miał być tym, czym dzisiaj jest Parlament Europejski. Jastrzębowski przewidział także i zasadę subsydiarności, przewidział, marzył o wspólnej armii, wspólnej polityce zagranicznej, o wspólnej monecie. Był więc w jakiejś mierze wizjonerem, chyba polskim optymistą, polskim marzycielem, ale także polskim patriotą, myślący o tym, jak znaleźć sposób na zabezpieczenie naszych narodowych interesów. I otóż, proszę Państwa, po tylu latach możemy powiedzieć, że w jakiejś mierze te marzenia Jastrzębowskiego się realizują w wymiarze, którego pewnie mało kto z nas się spodziewał. Nie tylko, że jesteśmy członkami integrującej się Europy, ale także istnieje ten Kongres Europy, czy Parlament Europejski, a na jego czele stoi nasz rodak Jerzy Buzek.
Skąd ten wybór? Skąd Jerzy Buzek na tak ważnej funkcji w Parlamencie Europejskim? Oprócz osobistych zasług premiera, człowieka zaangażowanego jako eurodeputowanego, zaangażowanego w proces integracji europejskiej, to także niewątpliwie jest dowód na rolę odgrywaną przez naszą część Europy w trwającym procesie pogłębiania integracji. Swego czasu, panie premierze, panie przewodniczący, chyba na parę miesięcy przed objęciem funkcji przewodniczącego Parlamentu Europejskiego powiedział pan na Uniwersytecie w Dortmundzie, odbierając bardzo ważny, piękny tytuł doktora honoris causa, powiedział w ten sposób: naukowcy zajmują się trudniejszą materią niż politycy, ale za to materią przewidywalną. Ja myślę, że życie potwierdziło w 100% tą ocenę, no bo kto by przewidział kiedyś i naszą niepodległość, naszą demokrację, nasze zwycięstwa w drodze do normalnego, dobrego świata, nasz udział w integracji europejskiej, ale także i przewodniczenie Parlamentowi Europejskiemu przez Polaka. Jest rzeczywiście, polityka jest nieprzewidywalna, ale my ją budujemy. Mamy więc nadzieję, że pan przewodniczący to także są szanse na realizację polskich marzeń o tym, aby integrująca się Europa była Europą bezpieczną, była Europą solidarną i była Europą rozwijającą się w sposób otwarty także na inne kraje. Tego życzymy Jerzemu Buzkowi, tego życzymy Polsce, tego życzymy Europie. Panie przewodniczący, bardzo proszę o zabranie głosu z tej samej mównicy, z której pan nie tak dawno występował jako premier polskiego rządu.